Moich koleżanek jeszcze nie ma. A, to przedstawię, jaki jest dzisiaj kanał. Tytuł. Koleżanki na nocowaniu. O, Boniu. To poczekam na krześle. O, hejka! Hejka, idziemy na kanapę? No, już dołączam. Czekaj. Jest ktoś jeszcze? Nie. Dzisiaj mamy nocowanie. No właśnie, dlatego przyszłam. U mnie. No. Dobra, to czekamy na inne dziewczyny. 10 minut później. Boniu, no gdzie one są? Hejka! Hejka! Auć! Już idę do was. Ja też.